Zobaczmy, jak przerabiać dwa oczka lewe razem od tyłu. Mamy lewą stronę naszej dzianiny i chcemy zebrać oczka właśnie na lewej stronie, przerabiając dwa oczka lewe razem, ale nie w normalny sposób, tak jak przerabiamy na lewo, tylko od tyłu. I w tym celu będziemy się wbijać w tą stronę do naszych oczek. Wymaga to trochę manipulacji, ale da się zrobić. A więc zabieramy włóczkę, tak jak do przerobienia na lewo. Ja przerabiam oczka lewe metodą norweską, więc trzymam włóczkę tutaj z tyłu. I tak, zabrałam sobie narzut do przerobienia. Mamy dwa oczka i musimy się wbić w oba oczka razem od tyłu. Tak jak mówiłam, trochę manipulacji i wyprowadzamy włóczkę jak przy oczkach lewych. Zobaczmy to jeszcze raz. Zabieramy włóczkę i wbijamy się w oba oczka i przeprowadzamy włóczkę na drugą stronę. No, duża, duża przerwa wyszła, ale zróbmy to jeszcze raz. Nabieramy i wychodzimy. Oczywiście moja włóczka akurat jest, nie ma żadnego splotu, więc trudniej mi się ją przeprowadza. Łatwiej by było, gdyby to była włóczka złożona z kilku nitek, wtedy nie rozdzielałaby się tak bardzo. Ale jeszcze raz, zabieramy włóczkę i przechodzimy przez tylne pętelki dwóch lewych oczek i wychodzimy. Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Tak jest na lewej, a w ten sposób na prawej. Oczka są pochylone, zebrane są razem, ale pochylone są w lewą stronę. Dwa oczka lewe razem od tyłu.